Witajcie moi kochani, dzisiaj w odcinku do zrobienia mam dwie rzeczy. Pierwsza z nich y, to jest tajemniczy gość, który pojawił się dzisiaj w ithan, dokładnie dzisiaj dwudziestego piątego listopada. Zaraz wam wytłumaczę po co i dlaczego. A druga rzecz to jest rozstrzygnięcie konkursu, który tydzień temu ogłosiłem y, i pisaliście pod filmikiem w swoich komentarzach y, różnego rodzaju pomysły na to, co mógłbym y, nagrywać y, ze swojego kanału Margonemskiego. Ale zanim to, no to sprawa numer jeden, czyli ten tajemniczy gościu, który pojawił się w ithan. Chodzi tutaj o postać Mateusza, yy, czyli jednego z mistrzów gry, który pojawił się w ithan i ma przy sobie takiego pluszowego misia. I kiedy z nim porozmawiamy, to on również yy, przekaże nam yy, takiego pluszowego, neutralnego, unikatowego yy, misia. Także możecie sobie podejść, zabrać, to nic nie kosztuje. A dlaczego tak jest? Dlatego, że dzisiaj jest y, jakiś tam światowy, czy jakiś tam dzień y, pluszowego misia, stąd y, widziałem już na Facebooku właśnie wcześniej jakieś tam akcje właśnie związane ze zbieraniem pluszowych misiów i tak dalej, a to wszystko tylko i wyłącznie dlatego, że dzisiaj jest ten dzień pluszowego misia. I to jest sprawa numer jeden, taka szybka, krótka, jak chcecie mieć y, pamiątkę, pamiątkowego misia, to w ithan go dostaniecie, nie wiem czy dzisiaj y, tylko i wyłącznie, czy też może przez cały weekend, y, dlatego lepiej to zrobić y, dzisiaj. Y, no i to byłoby y, na tyle. Y, a druga sprawa to oczywiście rozstrzygnięcie y, konkursu, który tydzień temu został ogłoszony na wymyślenie właśnie najciekawszego pomysłu, y, co mógłbym nagrać. I teraz szybko w skrócie to mm, ogłoszę. I dla tych osób, które wygrały, proszę napisać pod tym filmikiem komentarz, yy, na jaką postać mam yy, podesłać nagrody. Yy, ze względu na to po prostu, żebym dokładnie wiedział, że to wy napisaliście ten komentarz, yy, żebym wiedział na jaką postać, żeby nikt się nie, nie chciał jakoś pod was podszywać. I mam nadzieję, że osoby, które wygrały, są ze świata Gefion, bo jak pamiętaliście, konkurs był skierowany do osób ze świata Gefion ze względu na to, że tutaj mam możliwość wysyłania jakichkolwiek nagród. Miejsce pierwsze wygrał, czytając dosłowny jego nick z YouTube'a, V Soczek V. Dosłownie tak się też to pisze, więc czyta się chyba też tak samo.
Miał on parę różnych ciekawych pomysłów, ale jeden z nich, o którym już wspomniałem w poprzednim odcinku, był to pomysł na zrobienie klanu. Tylko że on tam dodał jeszcze, że zrobienie klanu i nagrywanie bicia wspólnie elit, herosów i tak dalej, ale stwierdziłem, że to będzie trochę słabe, stąd wykorzystałem jego pomysł i stworzyłem na świecie Gefion klan, ale jak się okazało, to już na drugi dzień i to dokładnie tą postacią, czyli Kfighterem, udało mi się nagrać parę filmików z bicia Herosa na dwieście dwudziestym chyba siódmym levelu. O, chyba padnę. No chyba padłem na pewno. No i się zagadałem i zapomniałem. No. Więc ten pomysł, który on zaproponował, y, okazał się bardzo dobry, bo nie dość, że udało mi się zrobić klan, to jeszcze do tego udało mi się już nagrać parę filmików, jak razem z, z kolegą z klanu biję y, Herosa, którego w sumie nigdy chyba bym wcześniej sam nie ubił, bo bym go nigdy sam nie znalazł. Y, I dzięki temu, że mam klan, to udało mi się y, parę bić już nagrać i mam nadzieję, że uda mi się nagrać ich jeszcze więcej, a wtedy oczywiście filmik z takiego miksu trafi do Was. Także ten V-soczek V wygrywa u mnie trzy heroiki. Czyli proszę teraz napisać pod tym filmikiem komentarz, na jaką postać się podesłać i te heroiki polecą właśnie do tej osoby. Drugie miejsce to zajął... O, nick ma fajny na YouTubie. Perganice Official T F M. Taki dosyć długi, dziwny w ogóle nick, nie wiem co to za... co to miałoby tam znaczyć, znaczyć, no ale mniejsza o to. On napisał yy, pomysł na to, żebym nagrał jak ekspię na moim dziewięćdziesiątym trzecim wojowniku i jak tam opowiadam o evencie. Pomysł okazał się na tyle trafiony, że właśnie potrzebuję wbić dziewięćdziesiąty czwarty level na moim wojowniku, więc stwierdziłem, że to jest bardzo dobry pomysł, a w sumie jak miałbym sam y, zacząć expić na tym dziewięćdziesiątym trzecim, to bym chyba nigdy nie wbił tego levela, a potrzebuję wbić level, bo dopiero na dziewięćdziesiąty czwarty mam kolejne questy do nagrywania, y, na postaci Kfighter Junior oczywiście. Stąd pomysł, żebym tam sobie trochę poekspił i ponagrywał, jest bardzo dobry. I ten y, oto chłopak wygrywa y, dwa hera. A ja muszę założyć strzały, bo zaraz padnę. Dobra, możemy iść dalej. A trzecie miejsce to dostaną trzy osoby po jednym heroiku, ponieważ miały one taki sam pomysł, albo jeden z ich pomysłów właśnie był taki, żebym nagrał swoją, po prostu tam coś porobił i nagrał swoją historię. O, jak miło.
Dobra, chyba padnę, nie? Aż taki silny to ja nie jestem. No, ale wracając do tematu, yy, to właśnie te trzy osoby, żebym po prostu coś tam opowiedział, jak to się zaczęło, kiedy ja w ogóle zacząłem grać Margonem. Yy, no i ten pomysł też oczywiście yy, wydał mi się bardzo trafiony i fajny. Są to trzy osoby. Yy, Gabson, Adam Wilk i Fake, Fake Shake, chyba dobrze napisałem, bo mam to napisane na karteczce tylko i w sumie nie wiem, tak, Fake Shake, prawie jak Fake Taxi, no ale dobra. Te trzy osoby też jak napiszą do mnie wiadomość, no to oczywiście, Boże, napiszą komentarz pod filmikiem z postacią, na którą mam wysłać, no to ja wam podeślę po jednym heroiku. I takim oto sposobem pozbyłem się właśnie yy, ośmiu heroików. Pierwsza osoba dostała trzy, druga dwa i trzy osoby po jednym. Razem mamy osiem heroików, czyli wszystkie, o których mówiłem, że wam rozdam. A jeżeli by się trafiło, że te osoby nie będą z Gefionu, no to wtedy coś innego wymyślę, żeby się tych heroików pozbyć i żeby wam je rozdać, żebyście mogli sobie je założyć. No i to byłoby na tyle. Jak widzicie, nie dali mi nawet poekspić chwilę na yy, sekcie. Dlatego ostatnio mi się udało wbić już prawie cały level, ale robiłem to rano, a rano po prostu wszyscy są w szkole, a teraz już jest taka godzina, że dzieciaczki powracały ze szkoły i wszystkie muszą odreagować jedynkę z klasówki i zaczynają mnie dedać. I tak to teraz wygląda. No i to byłoby chyba na tyle. Także nie martwcie się, już niedługo będą kolejne filmiki. Jeszcze chcę dokończyć ten zakon równowagi, pierwszy etap. Filmiki są już gotowe, tylko muszę je wrzucić na YouTube'a, więc po weekendzie powinny wszystkie już trafić dzień po dniu do Was. A później już mam nadzieję na jakieś Andrzejki i coś związanego z adwentem, czyli z eventem gwiazdkowym. No a póki co to tyle. Ja uciekam dalej robić swoje. Do zobaczenia.